Cześć, witajcie w kolejnych testach. Dziś sprawdzimy nowość marki K2, powłokę permanentną GRAVON. Na wstępie, aby uprzedzić Wasze pytania o koneksję z firmą K2, na ten moment nie współpracuję, jestem niezależnym testerem. Jednocześnie każda współpraca z firmami nie będzie ukrywana przeze mnie. Przejdźmy zatem do testu powłoki GRAVON, która jest uzupełnieniem oferty polskiego producenta K2 i odpowiedzią na takie produkty jak chociażby C-Quartz. Cena kompletu składającego się z mikrofibry, aplikatora i powłoki ceramicznej o pojemności 50 ml waha się w granicach 200 zł. Samą powłokę bez akcesorii dostaniemy za około 150 zł. Cena więc nie jest wygórowana względem konkurencji. Spójrzmy na porównanie z C-Quartzem. C-Quartz 329 zł, w skład którego wchodzi powłoka 50 ml, środek typu Reload 100 ml i aplikator do powłoki. W przypadku K2 za taki zestaw zapłacimy 260 zł. Powłoka 50 ml, środek typu Reload 250 ml, aplikator do produktu typu Reload i dwa razy mikrofibra. Tak jak widać, cena jest niższa o około 70 zł, dodatkowo dostajemy o 150 ml więcej środka typu Reload do odświeżenia pielęgnacji powłoki i dodatkowe akcesoria w postaci aplikatora i dwóch ściereczek mikrofibrowych. Otwieramy nasz zestaw, komisyjnie wręcz. Mamy, tak jak widzicie, aplikator, mikrofibrę, środek gravon i ściereczki do aplikacji. I oczywiście poradnik, w którym mamy opisane dokładnie, jak aplikować. Tu chodzi o to, żeby temperatura była na poziomie 20 stopni i aplikować, warstwować trzykrotnie w odstępach godzinnych. Powłoka prawdopodobnie oparta jest na SiO2. Przejdźmy teraz do sprawdzenia jej konsystencji. Środek pachnie bardzo dusząco. Nie wiem, nie przypominam sobie teraz, jaki jest to zapach, w sensie nie mam porównania do czegoś konkretnego, ale jest strasznie duszący, chemiczny. Konsystencja bardzo płynna, wręcz stan skupienia taki wodny, bo jest bardzo, bardzo, no jest to po prostu ciecz, tak? Nie ma żadnej zawiesiny, nie jest gęsta i środek jest przezroczysty. A więc czas na aplikację, oczywiście według wskazówek producenta, tak jak już wcześniej mówiłem. Przejdziemy teraz do nałożenia kilku kropel na wcześniej przygotowany lakier. Sprawdź nasz poradnik na temat aplikacji powłok permanentnych. A więc uzbroiliśmy nasz aplikator, tak jak widzicie, szmatka jest nałożona, ona jest troszeczkę za krótka, dobrze jakby była dłuższa, żeby łatwiej tutaj było objąć ją. No, będziemy musieli się troszeczkę pomęczyć. Teraz przechodzimy do nałożenia naszej powłoki. Wystarczy oczywiście kilka kropel na wierzchnią warstwę. Ta aplikacja nie różni się zbytnio od powłoki C-Quartz, którą mogliście zobaczyć u nas w Poradniku na temat powłok permanentnych, ogólnym poradniku, jeśli chodzi o samo zagadnienie. Nałożyliśmy kilka kropel i przechodzimy do aplikacji.
Whoa, I don't care about what they say. I'ma do me, want you niggas do the same. I won't change up, everything will be the same. Everybody hungry tryna steal from my tray. Whoa, I don't care about what they say. I'ma do me, want you niggas do the same. I won't change up, everything will be the same. Everybody hungry tryna steal from my tray. Blazing with persuasion, y'all can down me though. Solving these equations, how to get the dough. Tryna be amazing, take some time though. Do it on occasion, take a photo. Once I get the feel, I'ma come back. I'ma keep it trill like a platinum plaque. Get my girl dope, shawty ass fat. Get my money tall, bigger than Shaq. I won't never fall out, I'ma keep it going. Shout out to my niggas, they gon' keep me going. Heart made of diamonds, I'ma keep it glowing. I'ma keep it real, keep on fucking rolling. I'ma keep it chill like some lemonade. I gotta keep it ill, I'ma demonstrate. I'ma drop some bombs like a hand grenade. Then blow up to the top, hope I get it made. Watch me get this shit done, I'ma get it done. And I do this every night, yeah, one by one. Want my bank account higher than anyone's.
Spójrzmy teraz, jak wygląda nasze auto po nałożeniu powłoki permanentnej.
And my spirit won't die, yeah, it just begun. Whoa, I don't care about what they say. I'ma do me, want you niggas do the same. I won't change up, everything will be the same. Everybody hungry tryna
I tak jak widzicie, wyjechaliśmy naszym autem na zewnątrz. Jest dotarte. I tak wygląda lakier po polerowaniu i po nałożeniu powłoki typu powłoka permanentna. Bardzo ładnie się błyszczy. Głęboki połysk. Tak jakby rzeczywiście był oblany delikatnie cienką warstwą szkła. Sprawdźmy teraz efekt hydrofobowości.
tray. Whoa, I don't care about what they say. I'ma do me, want you niggas do the same. I won't change up, everything will be the same. Everybody hungry tryna steal from my tray. I still got some class, keep it.
A więc podsumowując aplikację naszej powłoki permanentnej, wydaje się ona nam, że jest troszeczkę trudniejsza niż w przypadku C-Quartz, ze względu na to, że kolejna warstwa delikatnie nam się ciągnęła, jakby to powiedzieć, wchodziła reakcję z wcześniejszą warstwą i stawiała opór w czasie docierania. Oczywiście przy powłokach permanentnych musimy pamiętać o tym, że wszystko musi być bardzo dokładnie zrobione, tak aby nie zostawić powłoki wcześniejszej niedotartej ze względu na to, że będziemy mieć problem z jej dalszym dotarciem, tak? Ze względu na to, że ona zostanie utwardzona przez czas i temperaturę pomieszczenia. Pamiętajcie, żeby pracować na małych elementach i bardzo równomiernie nakładać produkt. Praca z produktem gravon nie należy do najłatwiejszych, nie jest on na 100% friendly use it. A więc dajcie znać w komentarzach, czy testowaliście tę powłokę i czy macie takie same odczucia względem jej użytkowania i jak wygląda auto u Was po nałożeniu tej powłoki, a jeżeli macie jakieś odniesienie do testu długodystansowego, napiszcie w komentarzach, na jak długo wytrzymała Wam Wasza powłoka. A więc mam nadzieję, że test Wam się podobał. Zapraszam Was do subskrypcji, odwiedzenia naszego Patronite'a, Facebooka, Instagrama i komentowania. Oczywiście wciśnijcie przy subskrypcji dzwoneczek, tak aby być na bieżąco z wszystkimi nowościami na kanale. Tymczasem do zobaczenia do kolejnych produkcji. Piona!